Cześć! Zbudowałem plac zabaw dla dzieci. W internecie jego cena to cztery tysiące złotych, nie wliczając bocianiego gniazda i kosztów transportu, czyli jakieś osiemset złotych. Dzisiaj pokażę, jak montuję akcesoria, pokażę Wam wymiary i powiem, ile to wszystko kosztowało. Zapraszam. Jest to druga część filmu z budowy placu zabaw, więc jeżeli nie obejrzałeś poprzedniego, a chcesz zobaczyć, jak powstawała konstrukcja, chcesz poznać wymiary tego placu zabaw, to zapraszam do poprzedniego materiału. Będziemy dokończać plac zabaw. Tutaj dzieciaki już mi nie dały spokoju. Już Natalka mi kazała sznurek puścić, żeby mogły wchodzić i zjeżdżać, i przymocowałem już też.
Bo się nie dało wchodzić.
No właśnie, przymocowałem też już zjeżdżalnię, więc wszystko na hura robione. No, siup. No, więc na razie sznurek, a zaraz będę montował tutaj te uchwyty wspinaczkowe. Biorę się do roboty i zanim te wszystkie akcesoria przykręcę, to pokończyłem. Zauważcie tutaj te boczne zasłony dekoracyjne. Dałem belki w tych miejscach, w tych miejsca, w tym miejscu i w tamtym miejscu. Jeżeli chodzi o tą belkę, to ona jest tylko dla bezpieczeństwa, nie musi być jako rozpórka, bo tu się już w ogóle nic nie trzęsie, jest bardzo sztywno. Tylko dla bezpieczeństwa, że jak dziecko wejdzie na górę, one wiadomo się tam czasami przepychają, kto pierwszy zjedzie ze zjeżdżalni, no to e, dzięki temu zawsze jest jakaś szansa, że, e, że nie spadnie albo coś takiego. No uważam, że to e, może zostać. Jeżeli chodzi o te belki, jeżeli będą dzieciakom przeszkadzać, chociaż teraz Natalka zjeżdżała i swobodnie się mieści i ma jeszcze sporo miejsca nad główką, więc na ten moment nie będzie im przeszkadzać, ale gdyby w przyszłości przeszkadzało, to po prostu tutaj obetnę i od tamtej strony po skosach dam wzmocnienia i się będzie samo z siebie trzymało. Myślę, że będzie ok. No i tak to się prezentuje z daleka, z tej strony i z tej strony tak samo. Mam tutaj już akcesoria do wspinaczki i mam bocianie gniazdo, ale ono później. No więc piaskownica. Powycinam deski, pomontuję i wwiozę piasku. Akurat mam takie szerokie deski, zostało mi z budowy szopki, więc je wykorzystam. dwadzieścia siedem centymetrów aż mają, więc grzech ich nie wykorzystać. Potrzebuję tylko cztery sztuki i oczywiście muszę je troszeczkę zheblować tym czymś, znaczy zeszlifować chociaż te zadziorki od zewnętrznej strony, żeby raz ładnie to wyglądało, a dwa, żeby się drzazgi nie wbijały. Częściowo przykręcone i mniej więcej tak to będzie wyglądało. Jeszcze jakieś siedzisko wymyślę, żeby można było usiąść i, i więcej nie ma co kombinować. Dechy zabite i chyba idę po agrowłókninę i będę wysypywał piasek, a jeżeli chodzi o siedziska, nie wiem czy, czy w ogóle dawać. Powiem Wam, że tak się zastanawiam, czy w ogóle jest sens jakiś dawać tutaj siedziska. Pomyślę o tym, najwyżej dorzucę siedziska, a na razie wypełniam to piaskiem. Zszywacz.
Dobra, wystarczy tego piasku. Nie ma co przesadzać, bo będzie się tylko rozsypywał. Jest prawie po, po sam czubek. Deski się nie wygięły, bo w sumie i z jakiego powodu. Zobaczymy po jakimś czasie, jak dzieciaki tu się będą bawić, jak to będzie wyglądać. Natalka, piaskownica. Możesz wejść, no pewnie. Kolejnym etapem było przygotowanie wszystkich elementów wzmacniających, pomalowanie ich. Jak widzicie, jest już to zrobione, nawet deseczki pokroiłem i pomalowałem. No i teraz ostatnią rzeczą konstrukcyjną będzie zrobienie drabinki. I ja początkowo chciałem zrobić drabinkę taką ze schodków, coś takiego pod kątem prostym, żeby nawet moja najmłodsza córka mogła wchodzić, ale ona i tak się sama boi tutaj wchodzić, więc, więc to nic nie da. Zrobię po prostu drabinkę, tak będzie prościej, szybciej. A jak ona już będzie sama zjeżdżać, to i pewnie będzie sama po drabince wchodzić. Także zabieram się za drabinkę. Okazuje się, że zabrakło mi kantówek, żeby zrobić schodki, więc najpierw wszystko pomaluję, a później pojadę po brakujące elementy. I pomalowałem całość, wyszło trzy litry impregnatu, ale te elementy pomalowałem tylko jednokrotnie, więc tak naprawdę jeszcze z dwa litry, może litr, półtora by się przydało, więc najlepiej od razu zamówić sobie piątkę impregnatu i powinno wystarczyć. Kupiłem już też kantówki na schodki i będę je właśnie montował. Materiał na schody wyszlifowany, pomalowany i schnie i biorę się za akcesoria. Zaczniemy od kamieni wspinaczkowych. Ja ich mam chyba dwadzieścia sztuk, bo cenowo wychodziło praktycznie to samo co piętnaście albo dziesięć, więc wziąłem dwadzieścia, ale myślę, że użyję może połowy tego, a może nawet mniej. Zaraz zobaczymy. No i je się montuje w taki sposób, że mają dwa otwory. Tutaj mamy podkładkę i mamy taką śrubkę z nakrętką. Założyłem pierwszy i teraz zakręcę.
Tata wie, że to się nie zmy.
Dobra, będzie elegancko. Przykręcam kolejne. Jak widzieliście, najpierw pomierzyłem sobie otwory, teraz dam te zatyczki od drugiej strony, powbijam i będę zakładał po kolei kamienie. No dziewczyny nie mogły się doczekać i muszą przetestować właśnie. Tylko nie spaść mi, proszę.
Bardzo fajnie się to chodzi i...
I fajnie się to robiło, bardzo łatwo. Zostało mi jeszcze kilka sztuk, bo tak jak wspomniałem, zamówiłem dwadzieścia. Gęściej nie daję, tak wystarczy. Chyba pod moim ciężarem też na pewno wytrzyma. Zobaczcie ją. Wytrzymuje, spokojnie.
Spokojnie wytrzymuje. Dobra, teraz uchwyty, żeby miały się czego złapać, chociaż one tutaj nie potrzebują, ale tak jak wspomniałem, dam to bardziej w pionie, bo im to za łatwo idzie.
Przecież ja myślałam.
Uchwyt bardzo łatwo się montuje. Podkładka, śruba.
Tata, ty już, ty już nam robisz za łatwo. Będziesz mogła, jak już będziesz...
Mam już pomontowane wszystkie uchwyty. Wszystkie, no cztery są w sumie, tutaj dwa i z tej strony dwa. Mam już zrobione schodki i je oczywiście już przykręciłem. Dawałem stopień co dwadzieścia pięć centymetrów, dla dziewczynek myślę, że wystarczy. I mam porobione te wzmocnienia. Może wejdę na górę. O, te wzmocnienia, tak, bo najpierw ta belka leżała luźno, a teraz są te rozpórki. One nie były chyba potrzebne, z tym, że ja to zrobiłem bardziej dla dekoracji, bo dzięki temu nie mamy takiej luźnej belki. No i tutaj zrobiłem również wzmocnienia, czyli rozpórki i dodałem belki na górze, jak widzicie, tak? Bo wcześniej ich nie było. Była tylko ta jedna stercząca belka, więc dałem tą, dałem tą i dałem tutaj deseczki pod, pod te belki i wygląda to spoko. Wydaje mi się, że nie psuje to wyglądu tego placu zabaw. Mocno słońce świeci, więc możecie nie widzieć. No i co? Pozostało mi, pozostało mi tylko formalność, zawieszenie huśtawki i, i bocianiego gniazda.
She said that she hate me, I hate me too. I can always tell when you're lying, girl, you're see-through. All these miles away, yeah, I just wanna see you. Baby, give me good faith, she hit me like seafood. Remember when I saw you, I it's nice to meet you.
Tak sobie sprawdzimy, czy jest tutaj poziom. Był. I jeszcze z tej strony. Czyli trzeba tę stronę delikatnie podnieść. Dobra, w ten sposób. Tutaj nie obcinam, zostawiam tak, dlatego że być może będę chciał kiedyś grubszą belkę, bo się okaże, że jednak ta jest za słaba, więc nie obcinam tego. I teraz test, czy się wygnie belka pod moim ciężarem, czy jednak będzie w miarę sztywna.
She say she noticed a pattern, she say I look gorgeous. I tell her I'm flattered, but I hate my reflection when
Słuchajcie, mam już wszystko skończone, mam przywieszoną jeszcze tą huśtawkę. Ja już ją miałem wcześniej na tej metalowej, ale ją po prostu postanowiłem, że tutaj przeniosę, więc mnie ona nie kosztowała. Ale widzę, że delikatnie jeszcze muszę ją wyprostować, bo jedno oczko chyba za krótko obcięłem, więc delikatnie krzywo leży, ale to nieważne. Jeżeli chodzi o bocianie gniazdo, to w instrukcji było napisane, żeby wieszać je w ten sposób, a mi się chyba wydaje, że ładniej by było, jakbym w ten sposób powiesił. Wiecie, o co chodzi? Żeby było szersze. Pomyślę, zobaczymy, może jeszcze je obrócę. Pisaliście w komentarzu, że, mm, że wybudowanie takiego placu zabaw kosztuje powiedzmy cztery tysiące w internecie, tak? Tak jak było tam napisane, z tym, że tam nie uwzględniali kosztów transportu i nie uwzględniali tego bocianiego gniazda, to możemy śmiało doliczyć jeszcze siedem osiem stówek za to wszystko.
Że e, robiąc coś takiego samemu wydamy więcej, bo będziemy wydawać, bo będziemy kupywać lepsze akcesoria. I to jest prawda, bo e, na przykład takie bocianie gniazdo kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych, a te, które jest na obrazku w tamtej ofercie, które i tak nie było uwzględnione w cenie, kosztuje dwieście złotych. To już mamy sto pięćdziesiąt złotych więcej za bocianie gniazdo, które sam kupiłem. Tak samo huśtawka, ta jest z, na łańcuchu ze stali nierdzewnej, to jest aluminium, więc to też troszeczkę kosztowało, akurat te dwieście pięćdziesiąt złotych, a takie zwykłe, które też jest tam na obrazku, kosztuje powiedzmy trzydzieści złotych. Więc już widzicie na samym początku, że te kwoty robią się większe, jeżeli robimy coś samemu, bo, bo szkoda nam, bo chcemy po prostu zrobić to lepiej i ładniej. Budowa tego placu zabaw zajęła mi trzy cztery popołudnia, nie śpiesząc się, no ale tych godzin troszeczkę było, więc, więc musicie sobie taki czas przeznaczyć. Jeżeli chodzi o koszta, najdroższe było oczywiście drewno, za wszystkie materiały zapłaciłem siedemset siedemdziesiąt złotych. Częściowo takie belki tego typu miałem, więc pewnie znowu musicie doliczyć ze sto pięćdziesiąt złotych do kosztu materiałów. To są belki dziesięć na dziesięć i tych belek zamówiłem dziewięć, a wy spokojnie możecie zamówić dziesięć takich belek, jeżeli będziecie chcieli to zrobić, by wam nie zabrakło, bo tak jak wspomniałem, już niektóre materiały miałem. Jeżeli chodzi o deski, to są deski szerokość dziesięć, grubość dwa centymetry i ich miałem trzydzieści metrów bieżących i mi wystarczyło na styk, można było powiedzieć. Zjeżdżalnia z Castoramy trzysta osiemnaście złotych i akcesoria sznurki sto pięćdziesiąt. I jeżeli chodzi o elementy wspinaczkowe, to chyba kosztowało sto złotych i uchwyty czterdzieści złotych z przesyłką, więc nie ma tragedii, jeżeli chodzi o same akcesoria. Tutaj e, szerokość e, między tymi sznurkami musi być sto sześćdziesiąt centymetrów, wtedy damy radę zapiąć. Jeżeli zrobimy mniej, to będzie luźno, jeżeli zrobimy więcej, to będzie po prostu nam bardzo ciężko zapiąć. Mi w tym momencie było bardzo ciężko już to zapiąć, więc maksymalnie sto sześćdziesiąt centymetrów można zrobić, a wysokość dwieście trzydzieści centymetrów. Ja tutaj zrobię screena i Wam te wymiary podrzucę. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie taką zbudować, to będzie miał wymiary mojej, mojego placu zabaw, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o daszek, na razie nie planuję go robić, nie wydaje mi się, by był konieczny, a to znowu podrożyłoby nam koszt budowy, bo sam gont na zadaszenie trochę kosztuje, a jak widzieliście na tym placu zabaw, co był na rysunku, to ten gont jest, więc być może tam też taka cena.
Jeżeli chodzi o całkowity koszt wykonania takiego placu zabaw, to jeżeli Wy nie będziecie mieli żadnych materiałów, to wydacie około dwa tysiące pięćset złotych, dwa tysiące sześćset złotych na zbudowanie identycznego placu zabaw, więc troszeczkę tego jest. Więc porównując to do oferty, liczę, że oszczędziłem jakieś dwa tysiące złotych. Trwało to trzy cztery popołudnia, e, więc moim zdaniem warto się takim czymś zająć, tym bardziej, że dzieci widzą, że Wy to robicie, a nie, że kupiliście gotowca, więc, e, moim zdaniem warto się, e, warto zakasać rękawy i sobie coś takiego zrobić. Znaczy sobie, dzieciom, tak? Pewnie widzieliście, jak się huśtałem, że to się kołysze delikatnie, no ale wydaje mi się, że nie ma cudów. Ja jeszcze, tak jak wspomniałem, e, w poprzednim nagraniu, bo to jest ogólnie druga część, że tutaj przez, e, te otwory będę chciał dać szpilkę na wylot i to mocno ściaśnić. Myślę, że to może jeszcze troszeczkę pomóc w tym, że się nie będzie to kołysać. Oczywiście dzieci są dużo lżejsze ode mnie i się nie kołyszą tak jak ja, bo ja to robiłem bardzo mocno, żeby to przetestować. Więc, y, przy nich, jak one się kołysają, bujają, to aż tak mocno się to nie trzęsie. No dobra, to wszystko w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że się podobał, przydał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!